Możemy.
Barbara Kowal, dyrektor Samodzielnego Publicznego Sanatorium Rehabilitacyjnego imieniem Janusza Korczaka w Krasnobrodzie.
Ale przy pomocy.
Rozwój sanatorium dla Krasnobrodu i dla samego sanatorium jest bardzo ważna, ponieważ jesteśmy jednym z najmniejszych ośrodków w Polsce. Chcemy, żeby nasze sanatorium rozkwitało, żeby było znane w całej Polsce.
Ale tu był pan premier, tu był ten stolik, co murowywali.
Dlatego też w 2020 roku powstała koncepcja rozwoju sanatorium w Krasnobrodzie i pierwsze efekty już mamy. Mamy zbudowany budynek, który liczy 62 miejsca i nowy zakład przyrodoleczniczy. Czekamy na wyposażenie tego obiektu.
Jakie zabiegi, kto przybywa w sanatorium, ile osób?
W tej chwili mamy 125 miejsc. Ta baza, tak jak wcześniej wspomniałam, powiększy nam się o kolejne 62 miejsca. Przyjeżdżają tutaj osoby, które mają problemy reumatologiczne, ortopedyczne, również z otyłością.
Czy to jest nadal sanatorium dla dzieci, czy też dla dorosłych? Jak to wygląda dzisiaj?
W tej chwili jest to sanatorium tylko i wyłącznie dla osób dorosłych.
Dla dorosłych.
Dobrze.